Droga kandydatko na księżniczkę, droga kandydatko na boginię. Jeżeli chcesz pokierować mężczyzną, facetem, samcem, to jest bardzo ważne, żebyś znała jego potrzeby, żebyś wiedziała, czego on potrzebuje, a nie tylko czego on pragnie, bo to, czego on pragnie, to jest oczywiste. To jest tak oczywiste, że, że każda z kobiet potrafi wymienić pragnienia faceta, że one są, leżą jak na dłoni. Natomiast to, czego on potrzebuje, to czasami nawet on nie wie. Droga, ukochana kandydatko na boginię, na księżniczkę, jeżeli ty znasz swoje potrzeby i swoje pragnienia, to dobrze, żebyś swoje pragnienia przez jakiś czas schowała do szuflady i zajęła się potrzebami mężczyzny. To znaczy, dużo łatwiej jest coś kupić wtedy, kiedy ty płacisz, niż wtedy, kiedy sprzedawca nie dość, że ci ma dać towar, to jeszcze ma za ten towar zapłacić. I dlatego, drogie, ukochane, umiłowane kandydatki na cudowne kobiety, zachwalajcie swój towar, pokazujcie go od najlepszej strony. Natomiast od razu nie przedstawiajcie, że wraz z tym towarem jest jakaś umowa, którą należy podpisać na stałe. Bo to jest wasza potrzeba, a nie potrzeba tego faceta, którego podrywacie. On ma zupełnie inną potrzebę. Między innymi wśród tych potrzeb to jest też potrzeba wolności i rozumu. Dlatego facet ma wierzyć, że nie traci rozumu, będąc z tobą. Jasne?